Ostatnio mówiliśmy o <clears throat> kolejnym przykazaniu, czyli przykazaniu piątym, które głosi nam: nie zabijaj. I w dniu dzisiejszym pragnę jeszcze dokończyć te nasze rozważania, bo byłoby oczywiście na pewno niepełne, byłyby one niepełne, gdybyśmy nie, rozważając na temat tego piątego przykazania, nie odnieśli go do nas samych, a uważali, że nie zabijaj oznacza tylko, dotyczy tylko osób obcych nam. Oczywiście należy to przykazanie uzupełnić o ten całkiem niemały również wachlarz grzechów, które mogą być wymierzone przeciw własnemu życiu, czy też zdrowiu. Na takiej samej zasadzie, jak mówiliśmy ostatnio o tym, że to przykazanie zakazuje nam nie tylko zabijania, ale również i szkodzenia, i to nie tylko na ciele człowieka, ale również i na jego duszy, czy na dobrach bardziej duchowych, więc również szkodzenie słowem, które można czasami porównać nawet do takiego duchowego zabójstwa duszy, pod to przykazanie podpada. Podobnie też i należy w ten sposób odnieść to przykazanie do samych siebie i powiedzieć na początek, że oczywiście nie tylko zakazuje to przykazanie nam samobójstwa, ale również i innych grzechów, które są wymierzone albo przeciwko naszemu życiu, albo zdrowiu, albo dobru duchowemu. Natomiast oczywiście po pierwsze, największym z tych wszystkich wykroczeniem jest samobójstwo. Z tego względu, że no tak jak oczywiście zabójstwo jest porywaniem się na to, co człowiek ma najcenniejszego, jednocześnie w tym życiu doczesnym przynajmniej, jednocześnie na to, co należy do wyłącznego prawa Bożego, jak Pana Boga jako Stwórcy, jako dawcy życia, do którego również należy decyzja o tym, żeby człowiekowi życie zabrać. I człowiek nie może tego momentu uprzedzać, ani przyspieszać, ani samemu o nim decydować. Podobnie też oczywiście samobójstwo jest na równej zasadzie wołającym o pomstę do nieba grzechem przeciwko Panu Bogu, przeciwko oczywiście sobie samemu, przeciwko własnemu dobru. No i też na koniec, może nie najważniejsze, ale również to należy rozważyć, jest grzechem przeciwko społeczeństwu, któremu w ten sposób też się szkodę wyrządza. I z tego względu również pewnie jest to nam znane i wiadome, że samobójcom odmawiano pochówku chrześcijańskiego. Bierze się to z tego względu, że pochówku chrześcijańskiego odmawiano tym grzesznikom, którzy trwali w grzechu i przed swoją śmiercią nie dali oznak poprawy, czy nawrócenia, czy żalu za swoje grzechy. I o ile tutaj, jeśli chodzi o ludzi, którzy powiedzmy naturalną śmiercią umierają, można dyskutować, czy dany przypadek, czy inny pod tę kategorię podpada, czy rzeczywiście się do niego kwalifikuje, to samobójców jednoznacznie do tej kategorii kwalifikowano. A to z tego względu, że oczywiście człowiek, który porywa się na własne życie, z reguły odbierając je sobie momentalnie, przekreśla w ten sposób, czy zupełnie, można powiedzieć, minimalizuje szansę na swoje nawrócenie. Tak więc o ile zasadą jest również, że Kościół nie przesądza o potępieniu takich ludzi, a to z tego względu, że również zasadą jest ta, która mówi nam o tym, że Kościół nie sądzi na temat tak zwanego forum wewnętrznego, ale tylko zewnętrznego, co oznacza, że Kościół ocenia i postępuje, osądza na podstawie zewnętrznych jakichś przesłanek, nie wnikając wewnętrzne, bo na ten temat nie można mieć ani całkowitej jasności, ani pewności i nigdy nie można wiedzieć, czy człowiek gdzieś tam w sercu w ostatnim momencie nie wzbudził żalu za szczególną łaską Bożą. Tego nie wiemy, natomiast to, co zewnętrznie, te zewnętrzne przesłanki w przypadku takiego, powiedzmy w cudzysłowie typowego samobójcy, wskazuje to na to, że swoją duszę potępił. Chyba że oczywiście zewnętrznie jakoś dowiedzie, zanim umrze, swojego żalu, jakoś da tego oznaki. Natomiast jeśli tego brakuje, to chociaż Kościół nie przesądza, że taki człowiek, że każdy samobójca się potępił, bo oczywiście w ostatniej chwili gdzieś tam jeszcze takim tak zwanym rzutem na taśmę może wzbudzić jeszcze żal, chociaż tego nie zawsze widać na zewnątrz, to jednak właśnie Kościół sądzi na podstawie tych zewnętrznych przesłanek. Nie tylko w tym przypadku, ale również w różnych innych przypadkach. Ta zasada po łacinie Ecclesia de internis non judicat, czyli właśnie Kościół nie sądzi, nie osądza wewnętrznych przesłanek, wewnętrznych pobudek, intencji, ale opiera się na tym, co jest zewnętrznie jakoś podkreślone, wyrażone. Więc w takim przypadku jest zupełnie logiczne, że Kościół odmawia pochówku chrześcijańskiego komuś, kto na podstawie zewnętrznych przesłanek był zatwardziałym grzesznikiem i to grzesznikiem, który popełnił tak wołający o pomstę do nieba grzech, więc tak bardzo ciężki. Oprócz tego oczywiście należy wśród tych grzechów przeciwko piątemu przykazaniu, przeciwko własnej osobie, należy wymienić również stracanie sobie życia i wystawianie życia albo zdrowia na szwank, na niebezpieczeństwo. Tak więc poza słusznymi przyczynami, które takie postępowanie uzasadniają, bywają powiedzmy tak zwane zawody podwyższonego ryzyka, czyli te, w których człowiek po prostu z natury rzeczy jest na pewne niebezpieczeństwa wystawiony, tak jak policjant czy żołnierz, czy też może i górnik w kopalni. To jest dosyć zrozumiałe, że istnieją takie zawody, które się z pewnym podwyższonym ryzykiem wiążą i oczywiście nie jest to wtedy łamaniem samo z siebie tego piątego przykazania. Natomiast w takich wypadkach, kiedy ktoś się wystawia na niebezpieczeństwo albo skraca sobie życie jakimś lekkomyślnym, niepotrzebnym postępowaniem, jest to oczywiście też wykroczenie przeciwko piątemu przykazaniu i może być, o ile dotyczy takiej materii ciężkiej, poważnej, niebagatelnej, również może być jak najbardziej grzechem ciężkim. Wystarczy wymienić chociażby jakieś <clears throat> poważne nałogi, które mogą rzeczywiście człowiekowi przynieść bardzo poważny szwank na zdrowiu, albo też jego życie poważnie skrócić. Więc Takie czy inne nałogi można pod tę kategorię podciągnąć. Natomiast bez wątpienia niekoniecznie trzeba, mówiąc potocznie, wylewać dziecko z kąpielą i w różnego rodzaju, powiedzmy, używkach, jak czy alkohol, czy papierosy, dostrzegać od razu grzech ciężki. To bez wątpienia właśnie z tego względu, że nie jest to takim poważnym jakimś szkodzeniem sobie na zdrowiu, a jedynie ewentualnym, pośrednio i w jakimś umiarkowanym stopniu może to się wiązać z grzechem lekkim, zwłaszcza jeśli staje się takim przyzwyczajeniem, bez którego człowiek nie potrafi mniej lub bardziej żyć. A grzechem ciężkim byłoby w zasadzie wtedy dopiero, gdyby byłoby to nałogiem takim poważnym, wiążącym się z różnymi poważnymi konsekwencjami czy zaniedbaniami własnego czy cudzego dobra, rodziny, czy zaprzepaszczeniem majątku i tak dalej. Tak więc wbrew może takiemu dosyć niepotrzebnie rozpowszechnionemu zdaniu, nie trzeba właśnie w tej materii przesadzać i w tym, że człowiek, dajmy na to, mówiąc potocznie, czasami sobie zapali, widzieć od razu grzech ciężki. To by było bez wątpienia przesadą, do której jesteśmy zupełnie nieuzasadnieni, nieuprawnieni. Nawet biorąc pod uwagę właśnie reguły prawa, reguły teologii moralnej, moralności chrześcijańskiej. Podobnie też wśród tych grzechów przeciwko <clears throat> własnemu życiu czy zdrowiu należy wymienić samo okaleczenie. Tutaj może nawet jeśli w Ewangelii słyszymy te słowa Zbawiciela, które temu zaprzeczają i które mówi o tym, że jeśli ręka czy noga nas zgorszy albo oko, to należy się ich pozbyć, bo lepiej do Królestwa Niebieskiego wejść bez nich, niż Królestwo Niebieskie stracić. To oczywiście mamy to rozumieć, tą przypowieść czy to porównanie w sensie przenośnym, tak abyśmy byli gotowi wszystkiego się wyrzec, niż stracić te dobra duchowe, dobra wieczne. Ale nie należy tego rozumieć w sposób dosłowny, bezpośredni i nigdy, poza może jakimiś wyjątkami, poza łonem Kościoła katolickiego, w Kościele to było zawsze, Kościołowi zawsze to było obce. Można tutaj wymienić z historii, powiedzmy, kościelnej Orygenesa, który w ten sposób postąpił. Natomiast wiem, że Orygenes, mimo jego pewnych zasług, nie W pełni tak ojcem Kościoła i popełnił różne, również w innej materii błędy, których ani naśladować, ani rozpowszechniać, tak jak również tego nie należy. Jeszcze co tutaj można wymienić, to w takiej bardziej duchowej płaszczyźnie życzenie sobie śmierci, co może czasami nas zastanawiać, czy i na ile jest to grzechem i czy ciężkim, czy lekkim. I no, zwłaszcza w przypadku ludzi, którzy są szczególnie doświadczeni jakoś przez Bożą Opatrzność, zmagają się z jakimiś chorobami, czy doświadczeniami, jakimiś no, może troskami szczególnymi, czasami, tak jak zresztą święty Paweł też w jednym ze swoich listów pisze, może człowiekowi aż nawet chęć do życia odchodzić. Jak należy na to spojrzeć? Otóż <clears throat> życzyć sobie śmierci również nie wolno, nawet po to, żeby skrócić sobie cierpienia, a już zwłaszcza z jakiejś takiej zupełnie antychrześcijańskiej nienawiści względem samego siebie. To byłoby oczywiście grzechem ciężkim, jeśli no, świadome i dobrowolne. Podobnie też no, nie należy właśnie sobie życzyć śmierci ze względu na cierpienia, których człowiek doświadcza. Natomiast pewnym wyjątkiem jest coś, co również u świętego Pawła znajdziemy, a mianowicie <clears throat> życzenie sobie śmierci o tyle, o ile ona nas po prostu zbliża do nieba, do Królestwa Niebieskiego, do wstępu do Niego i o ile też zapobiega grzechom, które człowiek no, mógłby popełnić, pozostając przy życiu. Tak więc są to takie wyjątki, w których człowiek może, znaczy nie jakoś czynnie oczywiście, ale w pewnym sensie śmierci no, pragnąć czy pożądać, tak jak właśnie święty Paweł też to mówi w jednym ze swoich listów, mówiąc, że no z jednej strony chciałby już z tego świata odejść po to, żeby móc być zjednoczony z Chrystusem, a z drugiej strony przy życiu go powstrzymuje, do pozostania przy życiu go skłania troska o swoich wiernych, o swoje duszyczki. Tak więc jest to taki jedyny no, wyjątek, w którym człowiek może pożądać, pragnąć śmierci, bo jest to spowodowane w takim wypadku zupełnie czymś innym niż W sytuacji takiej jakiejś frustracji, czy zniechęcenia do życia, czy jakiejś depresji, czy takich czy innych stanów fizycznych, czy psychologicznych, i które tego oczywiście nie uzasadniają, jak ciężkie by nie były. Tak więc na tym zakończymy nasze rozważania na temat piątego przykazania i dokończymy je za tydzień, mianowicie mówiąc o temacie zgorszenia, czyli tak zwanych grzechów cudzych, które człowiek również może popełnić i które również podpadają pod tę kategorię.